Hej, jestem Aga, a ten podcast nazywa się Równowaga. Czy wiesz, jak manifestować swoje pragnienia w swoim życiu? Odpowiem Ci, tak. <laughs> Wiesz to od zawsze. W dodatku robisz to cały czas. Od ostatnich kilku lat uczę się różnych metod manifestacji swoich pragnień. I to, co zauważam, co łączy wszystkie te metody, to po prostu życie. Myśli, uczucia, słowa, zachowania, nasze nawyki, codzienne rytuały. To wszystko ma bardzo duże znaczenie, to znaczy transformowanie całego naszego jestestwa. Właśnie przeprowadzałam się z jednego mieszkania do drugiego i przypomniało mi się, że to jest jak przechodzenie ze starego życia w nowe, żeby manifestować nasze najgłębsze pragnienia i największe marzenia, to dokładnie musimy się stać tą nową wersją siebie. I ta transformacja jest potrzebna. Gdy byłam mała, to moje pragnienia, marzenia manifestowały się dosyć szybko. To dlatego, że my wszyscy mamy taką moc, która nazywa się głęboka nadzieja i wiara. <laughs> I dziecko nie zastanawia się, nie myśli. Ono jeszcze nie ma programów, ono jeszcze nie ma doświadczeń, które spowodowały, że przestało działać w którymś momencie. Nie, po prostu ma tak czysty umysł, że może przyciągnąć wszystko. Jednocześnie nie miałam wtedy świadomości, że rzeczywiście mogę, <laughs> mogę przyciągać rzeczy naprawdę niemożliwe. Zobacz, że to, co dzieli mnie małą od mnie dorosłej, to moje doświadczenia. A te doświadczenia bywały różne. Nie były tylko negatywne, były i negatywne, i pozytywne. I jedne i drugie ukształtowały moje przekonania i moje schematy zachowań, a także no, moje działania i reakcje w określonych sytuacjach. Oczywiście, że pojawiło się dużo lęku przenoszonego i projekcji negatywnych emocji na mnie i przenoszenie czyichś kompleksów na mnie, to znaczy to sprawiało, że to podcinało mi skrzydła, ale także były osoby, które dawały mi wsparcie, które dodawały tego wiatru w żagle. O tym należy pamiętać i w momentach zwątpienia dobrze jest sobie zadać pytanie, czy rzeczywiście były tylko trudne momenty i trudne doświadczenia i trudne usłyszane słowa, czy jednak możemy sięgnąć pamięcią po te dobre rzeczy z naszej przeszłości i warto także je wzmacniać. Jest kilka rzeczy bardzo ważnych do zmiany w nas samych i w naszym życiu, żeby nasze nowe pragnienia miały szansę się pojawić. To ta przestrzeń Musi się zmienić. Po pierwsze, to są nasze myśli. Oczywiście, że mamy negatywne myśli i w jednym z poprzednich odcinków, który podlinkowuję tutaj, opowiadałam o tym, jak zmieniać naszą narrację, jak docierać do korzenia tych myśli i zmieniać te negatywne, te negatywne na pozytywne oczywiście. I na podstawie tych myśli kreują się przekonania i nasza perspektywa widzenia świata, a także na podstawie dominujących w naszym życiu uczuć i emocji. I na tym musimy się skupić, docierać do tych głębin naszego wnętrza i tam uzdrawiać. Kolejna rzecz to zmiana w naszym życiu codziennych nawyków. Jeżeli chcemy dojść w jakieś miejsca, musimy mieć świadomość, że codzienne pewne rytuały i działania są potrzebne. Zatem ustalenie dobrego planu, co będziemy robić codziennie, żeby przybliżyć się do tego pragnienia, jest bardzo ważne. Kolejna rzecz szalenie istotna to słowa, jakich używamy. Jak mówimy, jak komunikujemy się ze wszechświatem, <laughs> jak mówimy o naszym życiu, czy mówimy o nim z wdzięcznością. Ja rozumiem, że możemy mieć różne żale, smutki, tęsknotę. Oczywiście to są bardzo naturalne emocje i trzeba je zaakceptować. Jednak na głos możemy mówić częściej po prostu, za co jesteśmy w naszym życiu wdzięczni, żeby tego mieć jeszcze więcej. To warto o tych naszych pragnieniach mówić tak, jakby się już realizowały i tak, jakby to już była nasza rzeczywistość. Możemy już działać w tą stronę, nie patrzeć na czynniki zewnętrzne, nie patrzeć, czy w tym momencie ktoś może nam w tym pomóc, nie patrzeć, czy mamy już odpowiednie zasoby zewnętrzne, typu finanse. Ja na przykład od wielu lat, w momentach, kiedy nie miałam projektów filmowych, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale zajmuję się produkcją filmową i dzisiaj Wam podlinkuję wspaniałą opowieść właśnie moją o manifestacji pragnień, nazywa się Zielona Latarnia. Gdy pracowałam nad różnymi projektami filmowymi i jeszcze nie miałam takich wymarzonych finansów, to i tak robiłam filmy, żeby się już czuć, tak jakbym te finanse po prostu miała. Pamiętaj także o tym zaufaniu, o tej pewności, że to na pewno się zamanifestuje. Wszystko, czego najbardziej pragniesz, to jest to, czego najbardziej boisz się, że nie będziesz miała, nie będziesz miał. Dlatego bardzo często w przypadku Pracy z intencjami, manifestowaniu pragnień pojawia się coś, co jest po drugiej stronie, czyli lęk przed tym, że nie będziemy mieli tego, czego pragniemy. I w tych momentach trzeba tym lękiem się opiekować, także docierać do jego korzenia. Należy także pamiętać, że tu i teraz to ten każdy dzień, który kreujemy, że to jest życie naszych marzeń, że to jest to, czego pragniemy najbardziej, a to, czego pragniemy jeszcze bardziej, po prostu przyjdzie w odpowiednim miejscu i czasie. I teraz krótka historia czasu, to znaczy dlaczego musimy mieć dobrą relację z czasem, żeby nasze manifestacje były szybsze. <laughs> Paradoksalnie. Czas może być naszym przyjacielem albo wrogiem. To zależy, jak go potraktujemy. Jeżeli ja mam jakąś intencję i chcę, żeby spełniło się jakieś moje pragnienie, jakieś moje marzenie, ale chcę, żeby to się wydarzyło teraz, w tym momencie, to oczywiście to się może zdarzyć. Natomiast jeżeli to się nie zdarza w tym momencie, tak jak sobie wymyśliłam, to znaczy, że jest coś we mnie, co mnie blokuje. Bardzo często jest to po prostu frustracja. Frustracja, że coś się nie spełnia, że coś nie idzie według mojego planu. <laughs> A chodzi o to, żeby ten plan porzucić, żeby odpuścić kontrolę, bo nasz umysł chce mieć wpływ na wszystko w naszym życiu. I przez to, przez ten mechanizm jego, to wszystko nie przychodzi tak szybko, jakbyśmy chcieli. <laughs> No bo wiecie, czas. Czas tak naprawdę nie istnieje. To jest jakaś umowa między nami ludźmi, nie? Ale ze wszechświatem no nie ma, nie ma takiego porozumienia. Nie ma konkretnego czasu. Natomiast każdego dnia my sami, pracując nad sobą, możemy się przybliżać do spełniania tych pragnień. I Zielona Latarnia, czyli film, który zrobiłam w ramach stypendium kulturalnego miasta Gdańsk, to jest właśnie opowieść o tym, o tej relacji z czasem i o tym podążaniu za naszymi pragnieniami. I zachęcam Cię do obejrzenia go, podlinkuję go tutaj, a także dam w opisie i możesz obejrzeć go na samym końcu. Zauważacie, że pewne rzeczy w naszym życiu wydarzają się cyklicznie, to znaczy, że czasami znajdujemy się w tym samym miejscu, w którym byliśmy rok temu. Jednocześnie mamy już inne umiejętności, inny zasób w sobie, no bo się rozwijamy, chyba że się nie rozwijamy, to wtedy nie mamy oczywiście. Jest przepiękna koncepcja pracy z intencjami, która opiera się na tym, żeby pracować z intencjami, bazując na fazach księżyca. To znaczy wtedy, kiedy księżyc jest w nowiu, to dobrze jest zasiać ziarno intencji i ten księżyc pomoże nam w realizacji tego pragnienia. I od nowiu do pełni księżyca e, powinniśmy zgodnie z tą koncepcją działać jak najwięcej. Podobno mamy wtedy więcej energii takiej działającej, bardziej jesteśmy wspierani.
Natomiast zauważyliście pewnie, że gdy przychodzi pełnia, to jesteśmy bardziej emocjonalni. Podobno nawet dochodzi do większej ilości przestępstw w tym czasie, ponieważ częściej dochodzi do zbrodni popełnianych w afekcie, w trakcie medytacji, w trakcie tańca, w trakcie odstawiania jakiegoś rytuału. Możemy właśnie zastanowić się, co jest tym, czego najbardziej pragnie moja dusza, a najbardziej boi się mieć, a jeszcze lepiej, co bym chciała mieć, gdyby nie ograniczały mnie żadne czynniki zewnętrzne. Gdy odpowiesz sobie na to pytanie i powiesz to na głos, ale z taką pełną wiarą, w tym stanie takiego spokoju, relaksu, no i też ekscytacji, że to na pewno do ciebie przyjdzie i wyobrazisz to sobie, dodasz do tego jeszcze wizualizację, to jestem pewna, że to się stanie. No właśnie, wizualizacje są także wspaniałe i możemy sobie siebie wizualizować, jak to pragnienie spełnia się już dla nas. Możemy to robić codziennie, a możemy to robić tylko w momentach, w których rzeczywiście y, czujemy, że jesteśmy pewni, że to do nas przyjdzie. Jest taka, jest takie fajne powiedzenie, nie wiem, czy ja sama na to wpadłam, wydaje mi się, że tak. Któregoś razu, biorąc prysznic, zaśpiewałam wręcz, że chcę, żeby przyszedł do mnie projekt filmowy, który przekroczy granice mojej wyobraźni. I za chwilę zadzwonił do mnie telefon. Dokładnie w tamtym momencie, po wyjściu z prysznica, zobaczyłam, że dzwonił do mnie telefon. I to był właśnie ten projekt. I tak, takie rzeczy się dzieją, <laughs> naprawdę. Może to jest nasza prekognicja, może to jest synchroniczność, ale jakie to ma znaczenie, jeżeli działa? <laughs> W procesie pracy z intencjami, manifestacji bardzo ważne jest odpuszczenie. Ale o co chodzi z odpuszczeniem? Chodzi o to, żeby odpuścić przywiązanie do planu, przywiązanie do tego, w jaki sposób ma się zamanifestować to nasze pragnienie, czy nasza wymarzona rzeczywistość. Mamy odpuścić przywiązanie do efektu i celu. I jak już sobie to wszystko zwizualizujemy, powiemy na głos, zatańczymy z tą intencją, puścimy to do wszechświata, to mamy o tym zapomnieć i po prostu cieszyć się życiem codziennym. Matthew McConaughey pisał taką książkę Zielone światła. O tym, że w naszym życiu są zielone i czerwone światła. I w momencie, kiedy mamy czerwone światło, to znaczy, że nagle nasz świat zewnętrzny się w jakimś sensie zatrzymał. Ja to widzę w ten sposób, że dostajemy wtedy dużo odmów, że ten świat nie reaguje pozytywnie, niektórzy nie odbierają telefonów. W tych momentach właśnie takiej blokady trzeba się zwrócić do środka i zobaczyć, co jest u nas do przepracowania.
Natomiast uwierzcie mi, że jak puszczą pewne emocje, odpuszczą, to te myśli negatywne także odejdą. I jak zaczniemy odczuwać wdzięczność i mówić na głos, za co jesteśmy wdzięczni i co wydarzyło się już w naszym życiu i co się wydarzy i że już my jesteśmy wdzięczni za to, co się wydarzy, to zobaczycie, że to naprawdę będzie działało. I to są właśnie te zielone światła. Wtedy, kiedy się um, zaczynają dziać cuda, to to są te zielone światła. Rzeczywistość nam pokazuje, że to już zaczyna przychodzić do nas. Natomiast także w tym samym momencie, ponieważ przerabiamy jeszcze nasze lęki, to na zewnątrz możemy widzieć właśnie testy. Musimy się sami zastanowić, jak nasza wersja, nowa wersja siebie chce na te testy odpowiadać. Czy z pozycji ofiary, z pozycji braku, lęku, czy jednak najpierw chce sobie to przepracować, a potem po prostu z pozycji króla czy królowej <laughs> manifestacji odpowiadać na te testy. Zapraszam Was w takim razie na seans mojego filmu tutaj powyżej albo w opisie poniżej i życzę Wam naprawdę obfitych i owocnych manifestacji Waszych pragnień. <laughs> Na razie.
Jeśli chcesz już dzisiaj zacząć tę podróż, to fajnie w równowadze. Po otrzymaniu tej dawki wiedzy dać mi lajka. Zachęcam Cię do bycia bardziej wylewną lub wylewnym i udostępnić ten materiał. Jeśli interesuje Cię moja osoba, chodź do mnie na stronę lub bloga i tam jest prawie cała prawda na mój temat. Namaste, bracie i siostro.